Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wspólnie razem będziemy wysadzać do gruntu gąbczaka walcowatego. A jeżeli jeszcze się nie znamy, cześć, jestem Basia, a na moim kanale dowiesz się, jak w łatwy i prosty sposób rozpocząć swoją przygodę z ogrodem warzywnym. Jak wiecie, uprawę tego warzywa rozpoczęłam dość dawno. Postanowiłam to zrobić z rozsady, ponieważ chcę mieć pewność, że te rośliny urosną. Gąbczak walcowaty jest na tyle fajną rośliną, taką pnącą, która będzie u mnie w ogrodzie spełniała kilka różnych funkcji. Po pierwsze trochę ozdobną, oczywiście też jadalną, bo są jadalne owoce, które kształtem przypominają trochę ogórka, cukinię, a później, jeżeli ich nie zjemy, tylko pozostawimy do wysuszenia, w środku znajdziemy taką gąbkę ekologiczną, którą później planuję wykorzystywać w kuchni. Moja rozsada była przygotowywana pod koniec kwietnia, mamy już końcówkę maja. Teraz daję go do gruntu. Pamiętajcie, że takie rośliny dyniowate nie lubią przesadzania, więc na pewno delikatnie z systemem korzeniowym. U mnie będę to tylko podsypywać i mam nadzieję, że się przyjmie. Rozsada wygląda dość ładnie, ale chyba ma jakieś niedobory lub jakąś faktycznie chorobę. Ale na razie to zostawiam. Zobaczymy, czy się przyjmie. Na pewno trochę przędziorki go atakowały, tak mi się zdaje. Oczywiście znaczniki są dla mnie ważne, żeby później wiedzieć, jakie nasiona będę zbierała później na jesień. Wsadzam po 4 roślinki przy jednym wigwamie. Dużo, niedużo, ciężko ocenić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie i ile z nich faktycznie przeżyje. Na pewno będę też starała się później delikatnie pomagać im piąć się po sznurkach. Mam nadzieję, że fajnie urosną i dadzą duże plony. Piszcie w komentarzach, czy znacie tą roślinę i czy uprawiacie. Jeżeli nie, no to zachęcam, możecie nawet teraz spróbować wysiać ją wprost do gruntu i zobaczyć, jakie da efekty. Myślę, że na pewno fajne. Jest to roślina ciepłolubna, teraz jest właśnie ciepło, już mamy maj, więc nic, tylko wysiewać i podlewać. Na pewno ładnie urośnie, wykiełkuje. Polecam dla nich zrobić podpory. Jak widzicie, u mnie tak jest twardo, że sięgnęłam po cięższą artylerię. Mam nadzieję, że roślinki dadzą sobie radę, bo u mnie w doniczkach P9 miały taką lekką ziemię wymieszaną z perlitem, więc na pewno taka ciężka będzie dla nich niezłym szokiem.
Jak widzicie, systemy korzeniowe są na tyle fajne, że całkowicie utrzymują bryłę w kształcie, nie rozsypuje się ta ziemia. U mnie w sumie są dwa takie wigwamy. Zobaczymy, porównamy, który będzie lepszy. W opakowaniu było nasion dość niedużo, tylko 9, więc jeżeli chcecie ich uprawiać więcej, to kupcie sobie co najmniej z dwa opakowania. U mnie nawet wykiełkowało wszystko ładnie. W tym odcinku to wszystko. Zapraszam Was do subskrypcji kanału. Cześć!